Okej, także siema, z tej strony Matrixo, witam w kolejnym odcinku z The Glitched Attraction. Kontynuujemy naszą serię oczywiście. O, Music Fan. Co jest? E, teraz prawdopodobnie będziemy z, w Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Nie chcę mi robić, nie chcę z nimi gadać, nie chcę. Nie chcę z nimi rozmawiać, naprawdę. Jeszcze scrap ze Scrap Trapem. Proszę, może to jakiś easter egg jest? Pa, o, ja wyjdę sobie. Weźcie, otwórzcie, proszę. Coś? Freddy, Bonnie? No to teges? Nie wiem, weź mi rozwal łeb tymi. Co tu, co tu chodzi? Nie podoba mi się to. O, to już powiedziałem, co mam robić. Okej, okay, e, światła wentylacyjne. E, używaj ich, żeby rozświetlić wentylację. Monitor? To jest to, tak. Mam rozumieć, to jest to chyba. E, używaj monitoru, opcji monitora, żeby obronić się przed niebezpieczeństwami. Call system, repair system, external door, nie wiem co, co tutaj będzie to robić, no ale dobra. Freedom, complete the puzzles and get out of the room before someone gets you or time runs out. Czyli mam czas, jeszcze chcą mnie zabić i nie chcą je stąd wypuścić. Standard. <laughs> Dobra. Co to robi? Close. Okej, tu, tu nic nie mam robić. Okej, tu mam czas. Um. Um. No to w minigierkę mam actually grać. Co mam zrobić? No. Słabnie już. Chciałem użyć tego lighta zażyganego, a niestety nie działa. If see him, use the flash in the vent to damage his eye and make him run away. Nie żeby coś. Ale miałem łapkę na tej wentylacji. Miałem łapkę, klikałem na przycisk myszy i mi nic nie zadziałało.
Zaraz to już nie wiem, czy to mój problem, czy tej gry, ale raczej mój. Raczej mój. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz yy, wiem, jak działa jeden animatronik, więc uu, proste, proste, proste. Dobra, draw start i daj mi teraz tą minigierkę. Gramy. L. Dobra. Okej, tu można je nastakować, tak nie było tam. Trafi go to nie. Chyba z pacem odchodzę od tego. On się chyba nie ruszył. Oj. Okej, ja mam... Ja mam rozumieć, że ja to powinienem odpalać raz na jakiś czas. Żeby Scraptrapa trzymać. Okej, więc jak Repel System. Um, dobra. Dobra. Um, dobra, został ostatni. Weź sobie do tej skubni. I tam nie chcę skubnia. Siedź jak siedzisz. Jak kurna dwa. Jeden jest szybszy. O, zdążyłem. Ej, bo ten wstał. Nie! O ty kurna, ty biegniesz! <laughs> Dobra, czyli ten... E, to inaczej działa. On siedzi na krześle właśnie. Okej, czyli tak działa. Czyli ten call system jest mi totalnie niepotrzebny. E, dopóki on nie wstanie. Czyli tak naprawdę ja używam tylko repel systema, dopóki... E, dopóki Scraptrap nie, nie, po prostu nie zacznie się ruszać. Czemu to ma teraz inne T? Okay, czy to jest kolejna zagadka? Bardzo ważne. Zapamiętaj to, kurna, idiota, bo ja wiem, że to, to zapomnę. Proszę. Start, jeszcze raz, jeszcze raz. Szybciutko pizza dla dzieci, na, na luzie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. On sobie tu będzie grzecznie siedzieć. Już się zespił pizzę, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, naładuj mi tu latarkę.
Ja kilka razy mam go oświecić. Aha! Tak to działa. Dobra. Rozumiem. Więc tak, na razie sobie mogę wziąć to. To mu daj mu dajmy. Raz, dwa. No kurno, trochę przesadziłem. W ogóle też mnie obserwuje. Weź mi pomóc. Pom... Pomóż, a nie. Nie. Nie, daj mu to. Jest. No ten Molten Freddy akurat jest fajnie zrobiony, bądź co bądź. Actually. Tak samo jak Scraptrap. A Baby jakaś taka średnia jest, moim zdaniem. Teraz dwóch szybkich. Nie! Przestań. No, ja się nie zatrzymał dłużej. No, czekaj, bo za fajnie mi się gra niestety w tą minigier. Ty co na palcach chodzisz? Już spokojnie, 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 Scraptrap, już spokojnie. Teraz Molten Freddy w ogóle jeszcze nie przychodzi. Możemy Krakow. Idź już do tyłu. Otwórz. Dziękuję bardzo. A, bo to jest im więcej ja ich chyba karmię tymi pizzami, tym... Nie rozumiem. Z tej strony! Co? Człowieku! Masz tą mapę, to grałeś to. Okej, ale z tego co widzę, oni się nie mogą nastakować, że jak idzie baby, to nie może wtedy przyjść Scraptrap. Nie mam czasu. Jak kurwa, dwie minuty. Szybciej mi się czas kończy, no. Już, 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 spokojnie. <clears throat> Okej. Już. Okej, nie uda mi się to zrobić raczej. Uda się! Jest! Nie wiem, jak to zrobić. Coś mi wyskoczyło. Co to mam grę? Get your prize in the projector room. Ło! Dało się! Dało się! Jeszcze się przed nią obroniłem.
Wszystko spoko i tak dalej. Gdzie jest Projector Room? Przepraszam bardzo. A co to stereo? Tych wentylacji Molten Freddy'ego jest tak tragiczne. Słyszę go z dwóch stron naraz. To naprawdę. Gdzie jest Projector Room? Ty wiesz może? Insert the coin, dobra, <laughs> też. Też się domyślam. Ty się grzecznie sobie siedzisz. O! Muszę ten, świnkę ustawić. Tylko że chuja mi to da. Cześć! Cześć, nie patrz tak na mnie. Cześć. Bo ty gnoju! <laughs> Dobrze mówiłem, rozwali mi łeb tymi talerzami. <laughs> Okej, ale już wiem przypadkiem raczej, gdzie jest Projector Room i wiem, jak tam się raczej mam dostać. Więc Bailanda. Nie wiem, po co ja to w ogóle nakręcam, no ale spoko. Łatwiej zobaczyć Molten Freddy'ego. A ile to jest kombinacji? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, kurna dużo, sześć, siedem. To nie, to dam na tego, Rockstar Bonniego po prostu. Czy tu gdzieś będzie pokazywać? Nie, tu nie ma. No nie, tu nie ma. Jakkolwiek, gdziekolwiek nie spojrzę, to nie widać. A jak jest, jestem ślepy, to... Oczywiście, że jest. Dobra, i tak to musi zostać na razie nic. No to nie poradzę. Też to muszę zostać, dopóki tu Scraptrap nie przybiegnie. Mam sześć minut. Pośpiesz się, proszę! Jezus Maria. A coś szczerze, mnie to coś będzie gonić. Ale mnie to coś będzie gonić, jak będę uciekać. W życiu nie czułem, że coś mnie tak bardzo będzie gonić jak teraz. Ruszysz dupę? Zostawiłem. No nie denerwuj mnie nawet. Okej, już wiem. Okej, więc tak, generalnie jestem idiotą. I są trzy... To mają być trzy różne rzeczy. Więc wow! Tu. Okej, więc tak, jest dwa i to jest Rockstar Foxy chyba. Jest jeden i to jest Freddy. Rockstar Foxy, Rockstar Freddy. Trzecie mógł zgadywać na tą sprawę. Zgadujemy.
Jest. Okej. Więc mam teraz klucz, który będzie potrzebny. Zamknij te drzwi. Teraz muszę przejść tą minigierkę. Nie to! <laughs> Czemu tu też jest w ogóle dźwięk Music Mana? <laughs> Czemu? Nie to! Za blisko to było, za blisko. Zdecydowanie za blisko. Ile mam tam? sto procent. Skit. Na chillku. Ile mam czasu? siedem minut. Musi się udać. Musi się udać. Musi, jak się nie uda, to nie wytrzymam. I może jak pójdę tam, no to e, Projector Room może włączę ten repair system. W sumie to chyba takie głupie nie jest. Stawię to tak, jakby tutaj baby zaraz zobaczył. E, Repel. Teraz tak, e, to idzie gdzieś tu prawdopodobnie, to idzie gdzieś tu. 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 Czemu Molten Freddy? Czemu? Czemu? Mam sześć minut, teraz tylko ułożyć ten obrazek. Ułożyć ten obrazek, pokazać Helpiemu, kurna, chyba, tak? Teraz. Chyba tak?
Helpitas mówi, że to jest dobre. O, jak dobrze tu przyszedłem. Jest! Jest! Spodobało mu się! Spodobało mu się to! Biegnij! Jest! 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 W końcu! Jest! Jest! A jest! O, w dupsko! Jest! O! Ja pierdzielę, dobra. To było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, no i co? Do następnego odcinka, prawdopodobnie ostatniego.